Cześć, dzisiaj w dzisiejszym filmiku będę pokazywał yy, cztery rzeczy pod mikroskopem, takie jak na przykład kawałek banana, jabłka, łuskę karpia i wodę z akwarium. Więc dzisiaj możecie zobaczyć takie cztery ciekawe rzeczy pod mikroskopem. Gdybyście pytali, dlaczego z góry nagrywam, to dlatego, że jak mam podstawioną lampkę, to jak przybliżam ekran, o, to takie coś się dzieje. Nie wiem, czy to widać, ale nie wiem, spróbuję jakoś tak zrobić, żeby no nie było. O, tutaj mamy próbkę, którą yy, wziąłem z kawałku banana. Tutaj mam próbkę zebraną z jabłka. Tutaj mam wcześniej wspominaną łuskę karpia. I to najciekawsze, co będzie, to woda z akwarium. Ale to będzie pod koniec, bo naprawdę się zdziwicie. Dobra, to teraz będzie włożony preparat jabłko, które wziąłem pod kolor taki ala różowy lub nie wiem, czerwony, ale raczej różowy. Więc zobaczcie, tylko muszę nacelować. I to jest w powiększeniu razy sto. A teraz wam pokażę w powiększeniu razy czterysta. Tutaj jest w powiększeniu razy czterysta. Znowu nie mogę wycelować kamery. O. A oto tutaj w powiększeniu razy tysiąc dwieście. A teraz włożyłem próbkę z banana. I oto jak wygląda w powiększeniu razy sto. W ogóle chciałem powiedzieć, że kupiłem niedawno nowy mikroskop i on ma powiększenie od stu razy czterystu do tysiąc dwieście. A tutaj macie w powiększeniu razy czterysta.
A tutaj do tysiąca dwustu. Teraz włożyłem łuskę karpia i będzie w powiększeniu razy stu. To nawet ta łuska karpia bardzo ciekawie wygląda. Jak jakiś yy, odcisk palca na przykład. I wygląda jakby takie fale. Jest bardzo ciekawe. Teraz wam pokażę w powiększeniu razy czterysta. Tutaj macie w razy czterysta. A tutaj w razy tysiąc dwieście. A więc została nam tylko oto woda z akwarium. Sorry za ten ekran, ale nie wiem, dlaczego tak się dzieje, bo mam lampkę. Więc sorry za takie coś, ale teraz wezmę wodę z akwarium z nawet kawałkiem glonu z szyby. Teraz pod koniec filmu mam włożone y, wodę z akwarium w powiększeniu razy stu. Uwaga. I jakbyście mogli zauważyć, tam są różne takie małe robaczki. I tata mówił, że to są glony. Teraz wam pokażę w powiększeniu razy czterysta. Teraz w razy czterysta macie jeszcze bardziej ciekawsze, bo tu jeszcze bardziej widać, jak one pływają. Teraz macie powiększenie w razy tysiąc dwieście. Macie tu takiego robala wielkiego.
W powiększeniu, jakim na przykład, nie wiem, czy ktoś z was może ma mikroskop w domu, ale jeżeli weźmiecie wodę z akwarium, jeżeli ktoś ma akwarium z rybami lub z czymś innym, to może takie coś, taki efekt uzyskać w największym przybliżeniu. A najlepiej, gdyby z tą wodą był kawałek glonu z na przykład szyby. I jak więc mówię, najprawdopodobniej, jak mój tata mówił, to są glony, które jedzą te glonojady, takie ryby. Nie wiem, jeżeli nie wiecie, co to są glonojady, to zobaczcie sobie w internecie. Więc ja was zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, zalajkowania, skomentowania. Więc ja się z wami żegnam i na trzydzieści łapek w górę zrobię kolejny filmik z mikroskopu. Więc ja się z wami żegnam, no i cześć.